Witam was, z tej strony Mister B. A to jest taki jakby odcinek, taki chcę wam tak coś wyjaśnić, taki poradniczy. Dobrze, więc nie obijając bawełnę, przejdźmy dalej. To, co teraz widzicie, <laughs> tak to dziwnie brzmi, tak, to jest Minecraft. Ale kilka. Dlaczego teraz tak długo nie było odcinków na kanale? Po pierwsze, jak widzicie, Rafcraft, nowa edycja. Tak. Dlatego nie ma już Rafcrafta, ale myślę, że będzie jeszcze z jakiegoś innego serwera. Wiem, że na pewno może będzie Hide and Seek. Nie wiem, co się dzieje, ale spoko. Dobra, tak jak mówię. I będzie z wielu innych. Jezu, znów jakiś lek jest. Jakiś pyk, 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 o co chodzi, nie wiem. Tak, o, jeszcze tu widzicie takiego na górze tutaj. Chyba wy tu widzicie, ale to postaram się jeszcze zmienić. <clears throat> I podajcie mi jakiś taki link do fajnego poradniku, gdzie będzie jak y, można się takim akcjonem posługiwać. Jakiś taki mądry, z którego wy nagrywacie akcjonem. O, chyba teraz... Poczekajcie. Gdzie to ja to mam? Chodź tu. Gdzie ja to ja tu mam? Do cholery. Dobra, nie wiem, gdzie ja to tutaj mam. Gdzie ja to schowałem? Dobra, ale spoko. Żeby długo mi się... Będę jeszcze pobierał program do renderowania filmów. I to chyba będzie na tyle, więc macie takie wyjaśnienie, dlaczego nie było. Więc komentujcie, subskrybujcie i oczywiście lajkujcie łapkami w górę, więc do zobaczenia.